Nagrywam w salonie. Dźwięk jest z aparatu. Mam nadzieję, że to przeżyjecie jakoś. Ta czarna ściana to jest tylko jeden mały fragmencik tego salonu, okej? To są, nie wiem, 3 metry dosłownie tylko pomalowane. Nie są wszystkie ściany czarne w tym pomieszczeniu, jakby co, zresztą tam widać. Czy znowu są lata 90.? Merta musi na każdym kroku pokazywać, że jest milenialsem. Q&A 12! Może zanim przejdę do takich oficjalnych pytań, to najpierw uprzedzę kolejne, żebyśmy nie czekali pół roku. Żebym wam opowiedziała o mojej wadzie wzroku. Piękny rym. Samą wadę mam niezbyt dużą. Minus pół i minus 0,75. Nie wiem, w którym oku ile. Minus 75 to jest raczej tutaj. Znaczy 0,75, minus 75, jak no małą wadę. Tylko że jest jeszcze taki problem, że mam okropny astygmatyzm. Tak po prostu ostatnio dezorganizował mi życie ten astygmatyzm praktycznie. No i mogłabym w końcu nabawić się zmarszczek, bo musiałam mrużyć oczy dosłownie na wszystko. I jeszcze jest taka kwestia, że ja na prawe oko w sumie tak jakby trochę nie dowidzę. Więc jak patrzę obojgiem oczu, to jest wszystko git, ale w sumie patrzę głównie lewym najprawdopodobniej, także zawsze lepiej trochę ulżyć tym oczom przez okulary, no nie? Jeszcze się przyzwyczajam, jeszcze tak trochę nie do końca jestem w stanie oceniać odległości, jak jestem w tych okularach, ale jest coraz lepiej. A samą wadę to w sumie, znaczy no na razie dostałam takie lżejsze okulary, żeby się trochę zacząć przyzwyczajać na nowo poniekąd. Ale w sumie dokładnie taką samą wadę miałam w dzieciństwie, jak nosiłam okulary, bo pewnie nie wiecie tego o mnie, ale jak byłam w jakiejś tam pierwszej, drugiej, trzeciej klasie, to nosiłam okulary, później je zgubiłam. Wcale nie biłam się z koleżanką i nie zostawiałam ich za szkołą. W czwartej klasie miałam znowu jakieś okulary, ale coś mi w nich nie pasowało. Później w piątej i w szóstej i jeszcze w gimnazjum gdzieś tam próbowano mnie zmuszać do noszenia jeszcze kolejnych nowych okularów, ale też mi one nie pasowały, więc potem już totalnie zlałam ten temat i przestałam nosić jakiekolwiek okulary, bo stwierdziłam, że przecież ja widzę dobrze. No ale czas leci, no nie? I człowiek się starzeje i tak jakoś wyszło. No to przejdźmy do pytań. Jak wieje, a w Gdyni wieje zawsze, to tam jest wentylacja zaraz, bo tutaj jest w ogóle zaraz kuchnia, prawie że dotykam blatu. I ta wentylacja strasznie stuka, jak wieje. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś strasznie słyszalne, ale no może se pyknąć czasem. Czy masz Instagrama? Jeśli tak, to jaka nazwa? Merticora! O właśnie, zapomniałam walnąć se selfiaka. Miałam przed nagrywaniem to zrobić i miałam wstawić na Instagrama w okularach i w ogóle.
Zróbmy to. Będę musiała wybrać inny kąt, bo strasznie okno mi się odbija w okularach. Zresztą tutaj to widać, ale nie mogę się tak pokazać na Instagramie. Boże, ale to będzie cringe'owe, jak będę podczas montażu oglądać to, jak sobie robiłam tego <laughs> selfiaka. O nie, muszę to przewinąć, co ja w ogóle nie chcę tego widzieć. Merta, jak oceniasz swoją znajomość języka angielskiego od 1 do 10? 6,69 i angielskiego pisze się małą literą. Skąd pomysł na nazwę angielskiego kanału? I tutaj angielskiego dobrze napisane małą literą. Już o tym mówiłam na angielskim kanale. Czy tutaj o tym mówiłam? Nie pamiętam. Chyba nie. Marticore wzięło się z po prostu mieszanki mojego imienia i słowa manticore. Że mantykora, manticora, no nie? Jak wymyślałam ten pseudonim, to miałam jedną z moich cyklicznych faz na granie w Herosy. I grałam wtedy dosyć dużo lochami i ogólnie manticory zawsze spoko, no nie? Więc jakoś tak, nie wiem, jakoś tak mi przyszło do głowy i stwierdziłam, że to jest idealne i no i tak zostało i w sumie do tej pory mi się podoba ta ksywka. Czy cię wkurza, jak na angielskim kanale ktoś ci pisze OMG, Merta, to ty, siema? W sumie to ja nigdy nie mówię OMG jako OMG. Dlaczego? Ja zawsze mówię to jako OMG. Dlaczego tak powiedziałam? Za dużo tego milenialsowania już i zaczęłam udawać, że jednak mam 14 lat. Tak wkurza. To jest ten wyjątkowy typ komentarza, który zazwyczaj usuwam. Bo to jest taka kupa. Czy skoro mieszkacie teraz w pudełku po średnim zamówieniu z IKEA, to myślałaś o tym, by mieć jakieś zwierzątko? Jeśli tak, to jakie, a jeżeli nie, to dlaczego? Przecież mamy kotka, nie widzicie? Gili, gili. Na razie uznajemy oboje, że jesteśmy o wiele za mało odpowiedzialni nawet na zwierzaka. Więc no, wychodzimy z założenia, że to zwierzę by bardzo cierpiało po prostu tutaj i co i raz by się zapomniało coś zrobić przy nim albo poświęcić mu wystarczająco dużo uwagi, więc niekoniecznie. W sensie kiedyś może jakoś dojrzejemy do tego i stwierdzimy, że chcemy mieć zwierzaka, ale na razie w ogóle nie ma tego tematu. Czy od razu wiedziałaś, czym chcesz się zajmować? Pozdrawiam. Ale że kiedy? Że jak na przykład miałam 5 lat? No to zdecydowanie nie, bo wtedy nie było internetu. Brzmi jak straszny boomer, ale to prawda. Więc no raczej bym nie wymyśliła sobie tego, czym się zajmuję. Ja w sumie zaczęłam o tym jakkolwiek myśleć w jakimś 2013 roku dopiero, jak już miałam jakieś tam 21 lat, no nie? Więc no nie. Czy wrócisz kiedyś do normalnej pracy? Umówmy się, YouTube to nie jest normalna praca. Czy odchudzałaś się kiedyś i robiłaś głodówki za czasów wczesnej młodości? Głodówki raczej nie. Znaczy no ja miałam trochę takie nieregularne odżywianie ogólnie w czasach, powiedzmy, szkolnych. Głównie dlatego, że nic nie brałam sobie nigdy do szkoły do jedzenia. I muszę przyznać, że niespecjalnie ktoś chciał też o to jakoś zadbać, więc no niestety tak było. Był taki moment w pierwszej gimnazjum, kiedy trochę mi się przytyło po lekach. Ważyłam wtedy jakieś 56 kilo niby, więc to nie było jakoś strasznie dużo, ale bo teraz ważę na przykład 55 i to jest zupełnie perfekcyjne BMI dla mnie, no nie? Ale no wtedy to trochę inaczej wyglądało. No moje ciało było wtedy trochę inne. I pamiętam, że był taki moment, miałam takie jedne fajne spodnie, które bardzo lubiłam i tak mi te kilogramy poszły w uda, że wsiadając do tramwaju podarłam sobie te spodnie. To było straszne. Nadal idzie mi w uda, jakby co, jestem gruchą. I znaczy nie taką gruchą jak w Sims 4. Nie aż tak, taką w miarę proporcjonalną gruchą jednak. No i wtedy rzeczywiście jakoś tam się trochę tym przejęłam i były takie momenty, kiedy sobie tam mówiłam, że będę robić jakieś brzuszki czy coś tam i ogólnie bardzo mi się nie podobało to, że mi brzuch mocno wystaje, no nie. Takie typowe problemy nastolatki z akceptacją swojego ciała, wiadomo jak to jest. Myślę, żeby kiedyś zrobić w ogóle oddzielnego jakiegoś vloga o w ogóle kompleksach, które miałam kiedyś, a teraz może niekoniecznie. Dajcie znać, co sądzicie. To mam już go niby w kolejce, ale tak jeszcze nie jestem do końca pewna, czego będę na pewno robić, także dajcie znać, czy chcecie coś takiego zobaczyć. Ale właśnie jakoś no nigdy specjalnie rygorystycznie nie podchodziłam do tego, jednak nigdy się jakoś nie trzymałam tych moich postanowień, powiedzmy, zrobiłam 3 brzuszki i na tym się skończyło. A waga w sumie sama mi trochę zeszła. Już w liceum ważyłam znowu 48, więc jakby znowu miałam niedowagę, no nie, więc to po prostu się jakoś tak samo stało, jakby przez te 3 lata mi gdzieś tam ta waga sama zeszła, po prostu te tam 7 kilo czy ileś. No a potem wróciła jakieś 3 lata temu, ale teraz wyglądam normalnie, na szczęście, przy takiej samej wadze. Ile mniej więcej zarabiasz miesięcznie na YouTubie? Jak nie chcesz odpowiadać, to spoko. Przy tym jak szaleje inflacja obecnie, okazuje się, że za mało. Czy włączysz wspieranie na YouTubie? Na samym YouTubie ten taki przycisk wesprzyj to chyba sobie włączę join na angielskim kanale, wydaje mi się, nie wiem jeszcze, ale no jeśli chodzi o wspieranie kanału, to jest Patronite. Przypominam, że takie coś istnieje od 1,5 roku i no tam można trochę mieć kontakt ze mną bliższy, no nie, to dziwnie brzmi, ale w sensie wiecie, pogadać czy coś i jakieś tam prywatne streamy czy coś i albo po prostu gadanie na Discordzie czy coś takiego można mieć już za 10 złotych. <laughs> Myślę jeszcze, żeby dodać próg 20 zł, tylko nie bardzo mam jakby co więcej zaoferować za te 20 zł, więc myślę, żeby to było tak jakby to samo co próg 10 zł, tylko po prostu jeśli dla kogoś 10 to jest za mało, to sobie może dać 20. No nie, taki próg dla chętnych. Też dajcie znać, co o tym sądzicie, no bo tak nie jestem jeszcze pewna, czy rzeczywiście będę to robić.
Mam ogólnie 40 patronów, którym bardzo dziękuję. Większość z nich jest 10-złotowa i mamy taką sobie małą społeczność i jest spoko. Także generalnie wspierać kanał można, jeśli ktoś jest chętny. Jakiej muzyki słucha Kecper? Bo po tym, co ostatnio się dzieje na Pomidorsach i po odcinku z MSP wnioskuję, że jest fanem Lady Gagi. Zawsze te pytania są zadane tak dawno, że nie mam pojęcia, co się działo na Pomidorsach. Tak, Kacper bardzo lubi Lady Gagę. Ogólnie Kacper tak trzyma się wokół popu, rapu i K-popu też. Bardzo lubi Lanę Del Rey, z czego ja trochę śmieję się. Znaczy teraz jest mi obojętna w sumie, ale zawsze jak on słucha, to mam takie, Boże, jakieś piulki. Z K-popu słucha w zasadzie tylko damskich wykonawców, jakieś Mamamoo czy coś. A jeśli chodzi o rap, no to w sumie różnie. Zaraził mnie Taco Hemingwayem, lubi Kanye Westa, ale lubi też takich wykonawców jak Frank Ocean, czy ktoś tam jeszcze. Nie pamiętam już nawet, ale no w takich klimatach się trzyma ogólnie. Czy pan Kecper też gra w Simsy i czy ogląda twoje filmy? Pan Kecper skończył 30 lat, więc trzeba na pan do niego mówić <laughs> teraz. Trochę grał w swoim życiu w Simsy, ale nie jakoś specjalnie dużo, tyle co powiedzmy przeciętna osoba, no nie? I oglądał moje filmy kiedyś, ale teraz to ja ich wrzucam w sumie trochę dużo, więc jeszcze też oglądał, jak przez pół roku sobie mieszkaliśmy, że ja byłam w Łodzi, on był tutaj, to też oglądał po prostu tak, żeby być trochę na bieżąco z tym, co się u mnie dzieje, powiedzmy, czy coś. I tak, ale obecnie nie ogląda w ogóle. Czasami przedpremierowo mu pokażę jakiś film, żeby tak sobie upewnić się, że jest okej. To zazwyczaj jest jakiś większy materiał i jak jest to po prostu coś jakiegoś takiego bardziej ciekawego, ale tak to nie. Czy zrobisz Merta 2015 versus 2018 versus 2021? I 1000 komentarzy na ten temat pod tym filmem właśnie Merta 2015 versus 2018. Czy ktoś w ogóle zrozumiał ideę tego filmu? <laughs> Nie będę teraz to 3 lata robić tego samego, bo clue tego filmu to było reagowanie na mój pierwszy film na kanale. W 2018 nie ma czegoś takiego jak pierwszy film na kanale, okej? Jak jeszcze raz zobaczę komentarz o tym. W ogóle mam wrażenie, że ten lakier mam nie wiem już który raz na filmie, bo ja go po prostu kocham. Oglądasz Lekko Stronniczych? Co myślisz? No jakoś w zeszłym roku zaczęłam rzeczywiście oglądać, tak sporadycznie bardziej, Imponderabilia też zaczęłam trochę tam w sumie słuchać bardziej niż oglądać, jak jest jakiś ciekawy gość, to spoko. I Lekkostronniczych właśnie też tak, jak zobaczę jakiś ciekawy tytuł albo totalnie nie mam już nic do obejrzenia, na przykład do obiadu czy coś, to sobie włączę. To jest takie na rozluźnienie, trochę odmurzające, a jednocześnie można się czegoś dowiedzieć ciekawego też. Czy zdarzyło Ci się kiedyś w dzieciństwie chamsko kogoś obgadywać, obrażać? Czy zawsze byłaś taka miła? Jaka? <laughs> Czy ja jestem miła?
W sensie, no okej, jakby zależy mi na ludziach, znaczy no jakby uważam, że takie rzeczy jak inkluzywność i generalnie nieobrażanie ludzi w głupi sposób jest ważne, ale nie powiedziałabym, że moje usposobienie to jest bycie miłą osobą ogólnie. Tak jak byłam młodsza w nawet gimnazjum, mimo że sama byłam prześladowana, to zdarzyło mi się gdzieś tam kogoś obgadać albo obśmiać czyjś strój czy coś takiego. W pewnym momencie w sumie zorientowałam się, że to jest głupie, ale w liceum to dopiero byłam wredna. Masakra. Tak jakbym chciała trochę odreagować te doświadczenia z gimnazjum, nie? Do tej pory właśnie jeszcze tak przypomina mi się czasem jakiś taki mega chamski tekst, który do kogoś powiedziałam, co tak po prostu. So casually cruel in the name of being honest. Czekam na 10-minutową wersję. Yes. A propos Taylory. Oglądałaś film Miss Americana o Taylor Swift na Netflixie? Jeśli tak, to co o nim sądzisz? Oglądałam go 2 razy. Obejrzałam go chyba ponownie po roku jakoś, po tym jak on wyszedł i no, gituwa. Czy jesteś osobą nieheteronormatywną? Drugi raz to samo pytanie. Dokładnie to samo, które było w poprzednim odcinku. Nie do końca mi się podoba to, jak odpowiedziałam na to pytanie, mimo że nadal uważam, że nie powinno się raczej pytać ludzi o to, tylko to jest coś, co no, ktoś po prostu się z tobą tym podzieli, jeśli będzie mieć ochotę. Albo po prostu zacznie mówić, że nie wiem, dziewczyna, że ma dziewczynę czy coś takiego i to będzie takie spoko, nie? Bardzo bym chciała w ogóle, żeby w Polsce, bardzo bym chciała dożyć takich czasów, kiedy w Polsce dziewczyna będzie mogła mówić, że ma dziewczynę, albo chłopak, że ma chłopaka, albo ktoś, że jest osobą transpłciową czy coś i nikt nie będzie tego traktował jako coś, nie wiem, jakiś fenomen, coś dziwnego, coś takiego, że nie wiadomo w sumie, jak ktoś zareaguje na to i tak dalej. No i właśnie, jeśli chodzi o to, no to jakby pytanie o, obecnie przynajmniej w Polsce, pytanie o właśnie bycie osobą nieheteronormatywną może wywołać pewne obawy w takiej osobie, bo może po prostu nie wiedzieć, jaki ktoś ma stosunek do tego i jakby bać się po prostu odpowiedzieć prawdziwie na to pytanie, no nie? O to mi tylko chodziło. Ale ja postanowiłam w sumie odpowiedzieć na to pytanie. Ostatnim razem nie byłam do końca jakoś tak, nie wiem, gotowa na to czy coś, ale nie widzę w sumie nic takiego w tym teraz, zwłaszcza że w sumie niewiele to zmienia. <laughs> Jestem obecnie od 8 lat ponad w związku z cis-płciowym mężczyzną, więc całkowicie teoretycznie heteronormatywnym, chociaż jak pomyślimy o heteronormie jako ogólnie zjawisku społecznym i wszystkim, co się na to składa, to pewnych rzeczy heteronormy ten związek nie spełnia, ale to chyba każdy poniekąd tak ma, no nie?
Jakby nie ma co tak skrajnie patrzeć na to. Ale jeśli byłabym singielką i miałabym, nie wiem, wrócić do randkowania czy coś, nie zanosi się chyba na to, ale jeśli, to gdyby zjawiła się jakaś osoba tej samej płci co ja, albo na przykład transpłciowa, to jeśli by kliknęło i wszystko by było generalnie git, to nie wydaje mi się, żebym miała jakiś problem ze stworzeniem relacji z taką osobą, więc jakby domyślnie zdecydowanie interesują mnie mężczyźni, jeśli już, ale generalnie bywa trochę różnie i bywało gdzieś tam w przyszłości też różnie i po prostu powiedziałabym chyba na ten moment, że raczej uważam siebie za heterosojusznika szybciej niż kogoś, kto należy do społeczności LGBT, bo mnie jakby te problemy tej społeczności w ogóle nie dotyczą osobiście, przynajmniej w tym momencie. Więc określiłabym siebie jako, nie wiem, questioning slash bi-curious, pan-curious, coś w tym stylu. Dokładnie nawet nie wiem. No, nie jestem tak w 100% hetero, no nie? Ale nie wiem, w 80 powiedzmy. Czy masz ulubiony palnik na kuchence? Teoretycznie nie, ale unikam używania przednich palników. Ja mam w ogóle kuchenkę indukcyjną, więc to powinno się mówić palnik? Chyba tak w sumie? Ale dziwnie jak się mówi, że na jakimś gazie, no bo albo na ogniu, bo nie ma ognia, nie ma gazu. W sensie <laughs> jest tylko indukcja. Ale można powiedzieć zawsze na mocy jakiejś tam, no nie? Więc to jeszcze spoko, ale palnik, no chyba można powiedzieć palnik. No w każdym razie raczej nie używam przednich, tylko zdecydowanie częściej tylnych. I tak dwa palniki zazwyczaj mi totalnie wystarczają, bo okap nad kuchenką jest tak jakby troszeczkę cofnięty względem tej kuchenki, żeby się w głowę nie walnąć, bo on jest taki jakby ukryty w szafce i no po prostu nie chcę sobie zaparować szafek, no nie? I tak, więc używam raczej tych, które są zaraz pod okapem po prostu, więc nie wiem, czy można powiedzieć, że to są moje ulubione, ale tak to wygląda. Czy w końcu kupiłaś tę piłkę zamiast krzesła do biurka? Nie. I w sumie zrezygnowałam z tego pomysłu. Jak udaje mi się chodzić na spacery codziennie, to nie jest mi to teraz potrzebne. Jakby jeśli chodzi o aktywność fizyczną, to teraz jest u mnie zupełnie w porządku. Nie są te spacery jakieś wybitne, ale jednak no, nie zasiaduję się tak totalnie, więc jest git. O czym była Twoja praca na studiach magisterka? Mam nadzieję, że o Simsach. I w związku z tym, czy jak chodziłaś do szkoły, to w jakichś pracach lub egzaminach nawiązałaś do Simsów? Absolutnie nigdy.
<laughs> Znowu za moich czasów. Nawiązywanie do Simsów byłoby chyba jakimś strasznym faux pas, wydaje mi się. W ogóle do gier komputerowych, a szczególnie Simsów, jeszcze do jakichś gier komputerowych takich historycznych, czy strategii chociaż, czy coś takiego jak jakaś cywilizacja, albo nie wiem, Europa Universalis, albo coś w tym stylu. Może jeszcze by przeszło, ale do Simsów to raczej nie. Ja w sumie napisałam 3 prace na studiach, no bo miałam jeden licencjat i 2 magisterki, więc no napisałam się tego po prostu mega dużo. Ale licencjat z pedagogiki, właściwie z edukacji przez sztukę, pisałam o, nawet chyba pamiętam tytuł, Formy aktywności muzycznej jako element samokształcenia i samorealizacji. Taki był tytuł. I badałam sobie wśród dzieciaczków takich w klasach 4-6, wtedy jeszcze były klasy 4-6, znaczy w sensie teraz też są, ale wtedy jakby na tym się kończyła podstawówka, nie? I badałam u nich jakby trzy rzeczy, które robią na muzyce na przykład w szkole, jakoś ich zainspirowały albo inspirują na ogół do podjęcia jakiejś aktywności w zakresie muzyki, tak? Grania na gitarze, śpiewania, różnych takich. Więc to było całkiem ciekawe. Na magisterce z edukacji przez sztukę, to tutaj akurat nie pamiętam do końca, to było coś z lekcjami wokół i też to było bardzo podobne do tego, co było na licencjacie, tylko jakby trochę rozszerzenie tematu i było właśnie na młodzieży licealnej. Znaczy właściwie ponadgimnazjalnej. I to też było coś na zasadzie, czy lekcje wokół inspirują młodzież do dowiadywania się więcej na temat kultury, muzyki, sztuki, historii sztuki i takich rzeczy. I tam akurat jako badanie była też ankieta, ale był też wywiad z nauczycielami. I czy pamiętam temat drugiej magisterki na bibliotekoznawstwie? Nie pamiętam dokładnie. <laughs> Ciekawe, że licencjat pamiętam, a nie pamiętam magisterek, no nie? Ale drugą magisterkę pisałam o... Jest takie czasopismo Biblioteka w szkole i trochę połączyłam właśnie sobie wtedy to bibliotekoznawstwo z... Mam wrażenie, że strasznie przynudzam, z tą pedagogiką. Tam akurat metodą badawczą na całe szczęście, nie musiałam gadać z nikim, była analiza scenariuszy zajęć zawartych właśnie w tym czasopiśmie. Zajęć bibliotecznych typowo, no nie? I ja po prostu jakby znając kryteria, jak pisze się scenariusze pedagogiczne, oceniałam, jak dobre merytorycznie po prostu są. I w sumie to była cała praca. <laughs> Znaczy, no wiadomo, że rozdziały teoretyczne i tak dalej to wszystko było, ale jeśli chodzi o badanie, no to w zasadzie tylko to sprawdzałam. Jaki masz znak zodiaku? Skorpion. Czy próbowałaś kiedyś coś rysować, malować, kolorować? Rysować bardzo lubiłam, jak byłam dzieckiem i jeszcze troszeczkę też w gimnazjum, ale to był taki bardzo wrażliwy czas i Kiedy ktoś mi powiedział, że nie mam talentu albo coś w tym stylu, to zupełnie przestałam. Chyba nie od razu, ale jakby to dosyć mocno we mnie uderzyło i stwierdziłam, że nie ma sensu. A myślę, że sens był, bo jeśli bym tak na serio ćwiczyła wtedy rysowanie, to myślę, że mogłoby mi to iść całkiem nieźle teraz. A tak to zatrzymałam się w rozwoju z rysowaniem tak na poziomie właśnie jakiejś tam szóstej klasy, pierwszej gimnazjum. <laughs> Dobrze wiecie, że ja nie rysuję. Jeśli chodzi o malowanie, to ja uwielbiam sztukę malarską. Chciałabym kiedyś spróbować. Myślę, że mogłabym się kiedyś w to pobawić. A jeśli chodzi o kolorowanie, to też nie mam zbyt dobrych wspomnień, bo kupiłam sobie kiedyś kolorowankę w jakimś namiocie ze starymi gazetami za chyba 3 złote czy coś. Jak pokolorowałam parę rzeczy, to stwierdziłam, że wygląda to absolutnie obrzydliwie i że nie umiem w ogóle dobierać kolorów i że to mnie ani trochę nie uspokaja. <laughs> Więc też przestałam. Jaka byłaby twoja pierwsza reakcja, jakby ktoś dał ci w łapę 1 000 000 złotych w gotówce i powiedział, że cię nie nawiedzi? Pozytywnie bym zareagowała. Nie dość, że ktoś mi dał właśnie 1 000 000 złotych. Tak po prostu. To jeszcze mnie nikt w nocy nie nawiedzi. No żyć nie umierać. Co sądzisz o obecnej sytuacji i czy będziesz się szczepić? Jestem zakeczupowana podwójnie. Od czerwca. Gdzie najczęściej kupujesz ubrania? Na Vinted. Ja korzystałam z Vinted, zanim jeszcze były te irytujące reklamy Vinted, zanim w ogóle ktokolwiek wiedział, że takie coś istnieje, to ja już tam byłam. Nawet to, co mam na sobie, jest z Vinted, kurde. Mam jeden sklep, który najczęściej wybieram, jeśli chodzi o ciuszki takie, jeśli decyduję się na kupienie czegoś nowego w sieciówce. Ale może kiedyś będzie chciał mnie sponsorować, to może nie będę mówić. <laughs> Jak z twoją nietypową dietą, o której opowiadałaś w którymś z odcinków Q&A? Czy coś się zmieniło w twoim sposobie żywienia? Wtrąciłaś do swojej diety więcej mięsa, czy wręcz przeciwnie i przeszłaś na typowy wegetarianizm lub weganizm? No mięsa zdecydowanie nie dodałam żadnego. Jeśli od 15, ilu? Chyba 14 lat mam taką dietę, to nie będę jej tak nagle zmieniać. Ale no muszę przyznać, że ostatnio bardzo mało jem ryb. Trochę mi, nie wiem, zbrzydły czy coś i jakoś tak nie mam ochoty po prostu. Ale pewnie jak mi odbrzydną, to wrócę normalnie. Tak, nie wiem, kurde, raz na miesiąc chyba jem ryby teraz. Więc w kwestii mięso czy nie mięso, to tylko to się zmieniło, powiedzmy trochę. Ale główną zmianą w mojej diecie ostatnio jest to, że przestałam praktycznie w ogóle jeść słodycze jakiekolwiek. Jeśli mnie łapie chęć na słodkie, na przykład po obiedzie, to sobie wypijam pół szklanki smoothie owocowego bez dodatku cukru, tylko jakby z samych soków, no nie? I od razu mi lepiej. <laughs> Więc kurde, ja naprawdę mam zdrowy tryb życia teraz. Codziennie spacer, słodyczy nie jem. Planujesz wygłuszyć pokój jakimiś piankami, jak na profesjonalną streamerkę z Twitcha przystało? Czy to już jest wersja ostateczna tego zacnie minimalistycznego pomieszczenia? To jest strasznie trudny temat, w sensie Nadal rozkminiam, jak to zrobić, żeby to nie kosztowało dużo, bo tak naprawdę nikt mi nie dał miliona złotych. <laughs> I żeby to działało, i żeby to jakoś wyglądało, i w ogóle, i żeby nie rozwalić ze ścian czy coś. I po prostu już nawet w pewnym momencie byłam tak zdesperowana, że prawie kupiłam dywan, a ja nienawidzę dywanów, więc <laughs> zresztą to i tak jest drogie. Jezus, nie wiem, pomyślę, no jak kiedyś na coś wpadnę, to w końcu to zrobię, no najwyżej będę musiała się wykosztować, no trudno. A tak w ogóle na Twitchu to ja już prawie nie jestem. Czy masz aktualnie jakąś traumę? Jeżeli tak i czujesz się z tym komfortowo, to czy opowiesz nam trochę o tym? Mam zaburzenia lękowe i to mi serio wystarczy. No i to tyle. Zabieram moją fryzurę z lat 90. i moje wielkie okulary i idę coś, nie wiem, chyba do sklepu. <laughs> Ej, ale tak naprawdę to ja uwielbiam te pejsy, ja już tak będę chodzić teraz. One są wspaniałe. Zawsze chciałam mieć tak, a żaden fryzjer nie chciał mi tego zrobić, tylko oprawę twarzy. A wyglądam jak debil z taką oprawą, bo mi te włosy w ogóle się nie układają do tego. Nie wiem, fryzjerzy są dziwni. To jest Taylor. Imię unisex jakby co. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie umiem mówić i grać. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli chcecie. Oczywiście do niczego nie zmuszam. I widzimy się w następnym. Pa! To było w ogóle Treacherous Taylory, te cztery akordy, co grałam. Bardzo ładna piosenka, polecam.
I'm a crumpled up piece of paper lying here, 'cause I remember it all, all, all too well.